Hej, witam was serdecznie z tej strony Hallack. Słuchajcie, kolejny odcinek Pokonaj Hallacka. Tym razem będziecie mieli do obejrzenia 3 bitwy, ponieważ 6 czy 5 było poprzednio, to było za długo, tam pisaliście, więc będą takie odcinki po 3 bitwy. Osoba, która w Plutonie zdobędzie największy damage, wygrywa 500 golda. No oczywiście trzeba mnie pokonać, wiadomo, bo jeżeli ja jestem, no to nikt nie wygrywa. Dlatego to się nazywa Pokonaj Hallacka. Także jedziemy. Pierwsza bitwa, kolega Tanker 782 na czołgu Lew i kolega Zborus na czołgu IS-3. Zostali chłopaki wylosowane, więc teraz jedziemy. Ja będę jechał Emilem 1. Wylosowało nas świetnie, chyba że z Baboka któryś nas zarobi. Jeszcze tam pisaliście, że ja nie chcę wypłacać golda i tak dalej, że podkręcam. Słuchajcie, ja muszę podkręcać po to, żeby to było ciekawe po prostu, żeby tutaj wszyscy na streamie kibicowali właśnie chłopakom, a nie mi. Więc ja we wszystkich tego typu imprezach będę zawsze mówił, że no nie chcę jednak, <laughs> nie chcę przegrać, prawda? Gdybym dawał chłopakom wygrywać, no to byłoby bez sensu, prawda? A wiele razy będzie tak, że ja nie zrobię w ogóle obrażeń, bo dostanę z baboka albo gdzieś źle pojadę i wtedy będą mieli łatwiznę. Zobaczymy, czy tak się stanie i tym razem. Mapka Himmelsdorf. Pan Tanker jest tutaj ze mną. Panie Tomecz 5. Ja już tutaj dojeżdżam. Ciekawe, czy babok mi nie przypieprzy, jak go tu wjadę. Kurczę, oni tutaj całym plutonem przyjechali. Dicker Max Bidulek tutaj przyjechał, no kurczę. Kolega Wisie 3 tam, kolega w Lwie tutaj. Trzeba im rozpieprzyć ten pluton, tych patriotów, bo jeżeli tego nie zrobimy, to oni nas tu przepchną.
Pięknie, pięknie, pięknie. Kurka, znowu kasiora poleciała. <laughs> No siema, siema, dzięki serdeczne. Tego gościa we piątce trzeba rozwalić za wszelką cenę. Ten Pluton E5 trzeba im rozwalić, no. Bardzo prosto teraz to można zrobić. Chyba że tu babok mi teraz przypieprzy. No kolegowi się 3 nie wyjeżdża, nie wyjeżdża, ja tutaj ich rozwalę teraz. Dostałem z baboka. Kurka, dingłem się. I z 3 nie przebił go. Słuchajcie, w dolną płytę strzelajcie, jak macie małą penetrację. Niestety przegrywamy tą bitwę. Hellcat zaraz nam wjedzie na dupsko tutaj. Dawaj tym E5. No. Kurczę, gdzieś muszę się tutaj schować. Jest, pięknie. Jeszcze możemy to wyciągnąć. Najgorsze, że babok właśnie rąbnął. Nie no, dingłem się? Te 150. Ja pieprzę. Ale lipa. No. Czy się dingłem? Czy mi się wydaje, czy ja się dingłem od Hellcata? Bez kitu. Na powtórce możecie zobaczyć. Dobra, teraz to już zginąłem.
Kurde, zabraknie sekund! Ding! I dupa. Kurka, zabrakło paru sekund. Coś czuję, że się dingłem od Hellcata. Dobra. Zobaczymy, jakie wyniki. Panowie niestety zginęli, więc prawdopodobnie nie udało się tym razem pokonać Hallacka. Nie wolno grać <laughs> magazynkowcem. Można grać wszystkim. Taka to była, moi drodzy, pierwsza bitwa. Oto wyniki. No niestety, nie udało się pokonać Hallacka, ale mam nadzieję, że fajnie wam się grało, panowie, także dzięki serdeczne i zapraszam do następnej bitewki. Moi drodzy, kolejna bitewka. Wylosowani zostali Mikas 1632, który wziął Jagdpanther, i Herominik, który wziął T28 HTC. Ja wziąłem AT-15A. Niestety rzuciło nas tragicznie, czyli na dziewiątki. Oczywiście chodzi o to, żeby zrobić jak największy damage, a moim zdaniem spory damage można zrobić z górki, więc po prostu jadę na górkę. Przypominam, że można tu golda używać i czego tylko się chce. Jak ktoś chce większy damage zrobić i tylko goldem będzie strzelał, no to może strzelać, nie ma żadnego problemu. Tutaj to działko za ciekawe nie jest, co prawda. Na dziewiątki to już w ogóle ono troszeczkę mija się z celem. Ale na goldzie zobaczcie, że mam aż 26 pestek, to jest 239 penetracji. Co prawda strzelanie z górki z golda też jest lipne, bo na takie odległości bardzo, bardzo traci się penetracji, no ale trudno, jest STA1. No zanim ja tam dojadę, to minie troszeczkę. Kolega w Jagdpanterze, nie wiem, chyba nie gra. Trudno, jego strata. Jedzie też ISU i RHM. No kurczę, same te deki. A gdzie są nasze ciężkie czołgi? Bardzo proszę. Na lewej stronie. Coś czuję, że nas na górce zmiotą. KW trójka, zobaczcie, gdzie pojechał ten gościu. Na szczęście nie ma baboków. To jest bardzo dobre, że ich nie ma. Pod górką IS-3. Nie no, słuchajcie, zobaczcie, co zrobił KW3. Nie wiem, czy się wnerwił, że tak go wylosowało źle. Leopard PTA przed nami. Oj, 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 oj. Może być kiepsko. Nie no, muszę goldem strzelać. Z takiej ISA piątki nie przebiję z takiego czegoś. Nic tutaj się nie dzieje. Jest gościu.
Dobra. Dostałem spociaka. Cofniemy się troszeczkę. Herominik właśnie został zniszczony, widzę. Także mam szansę tutaj przerobić. A kolega jak Panterą nie gra, więc coś czuję, że znów nikt nie wygra. Dobra, zapuściłem lornetę. Nie wiem, tamci mają dużą przewagę. Powinni coś atakować albo coś. O, obudził się kolega jak Panterą. No mam nadzieję, że szybko zginie, to wtedy 500 golda zostanie w moim portfelu. Na razie oddałem dwa strzały, także o kurka. No, niestety. No my tu na pewno nie wyjedziemy na tych na górce, także nasi nas na środku poginą po prostu. O, STA1? Kurka, nie zdążyłem. No, byłoby trochę obrażeń, ale nie ma. IS-3 wyjechał. Kurczę. Tu wjechał! Wow! Jest obrażenia i... Kurczę, się dingnąłem. No dobra, mamy 400. Mamy, moi drodzy, 400. Powiem wam, że tu nawet... Boję się tego... Chociaż dobra. Gdzie może być jak Tiger? Nie został jeszcze wyświecony. Tiger P jest tam. Nie no, chcę jakieś obrażenia zrobić. Dobra, raz kozie śmierć. RHM jest po tamtej stronie. O. Nasi się przetoczyli. Teraz nam nie pomogą niestety. No chodź tu, RHM-ik.
Ale dostałem. No i kurka, wiedziałem. Jednak tu są zakampieni, no. Wyjechałem i mnie rozstrzelali. Jednak tu są, kampa tutaj jest niesamowita. Tylko co tu jest? E75 stoi na kampie? Zobaczymy później. No tego już też nie ma. Pewnie możemy przegrać przez to nasze. Dzięki, dzięki serdeczne. No lipa, no to nie była dobra bitwa. Ale myślałem, że może stoją gdzieś tam, ale jednak tutaj kampa. Gdzie jest E75? Chcę zobaczyć, naprawdę. Mikas jeszcze żyje? Nie, zginął. No zobaczymy, ile zrobił. <laughs> Rozstrzelali, a tamci nie pomogli, zobaczcie. Kurka, ten E75 nie pomógł tutaj. Tylko że nie mamy za bardzo szansy na wygranie tego. Co my tu mamy? Pattona. Jak Tiger, czyli tam stoi, kurczę. <laughs> Takie ogryzki w tym naszym teamie. Jest E75, zobaczcie, gdzie stał. Ja chromole na górce się przykampił tam. Żebym wiedział, to bym nie wyjeżdżał. No dobra, bitwa jest raczej przegrana. Centurion jeszcze tu jest, nie wiadomo co tu robi. No, stuprocentowy E75. No nie ma możliwości, żeby go jeszcze z tyłu jak Tigera ma. Na pewno tego nie może być na YouTubie. No ale widzicie, gościu kampił i wygra bitwę, zrobi sobie ten E75 jakieś tam obrażenia, zrobi sobie jeszcze z jednego fraga przynajmniej. No i nasi co mają zrobić, jak są praktycznie ogryzki takie totalne? <laughs> Na to jest rada. Po prostu ustawię, żeby Iwona czytała od pewnej kwoty. Dobra, co tutaj się stało? Moi drodzy, widzicie te nasze koszmarne wyniki. Niestety zrobiłem 500, kolega Herominik zrobił 300, a kolega Mikas zrobił 1027. Oczywiście pokonał Hallacka i wygrywa 500 golda. Już sobie go zapisuję. Mikas 1632. Serdeczne gratulacje. Mamy dzisiaj pierwszego. Ok, moi drodzy, kolejna bitwa. Tym razem wylosowany został Puszol KW-13, Osy T-43. No ja wezmę ostatni raz AT-15A, jeżeli mi nie pójdzie, to lipa. Tutaj nie będę się patyczkował. Po prostu atakuję. Bardzo mnie martwi to, że aż tyle baboków jest, no ale to trudno, no co mogę zrobić? Jedziemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest babok? Nie trafiłem, ale lipa. Dobra, jadę do przodu. Trzeba kurka damage robić, bo znowu mnie 500 golda ogołocą. Ten tu sobie tak siedzi i myśli, że kurka będzie siedział całe życie. No załatwicie tego T-34, czy nie bardzo? Już się zaczęły baboki. Już dostałem od M44. No kurka, niech zaatakuje ten nasz team, no.
Masakra. Dobra, to ja zaatakuję, tak? No ale nie, no tutaj kawuk jeszcze. Nie no, w gąskę. No kurczę, zobaczcie jakie strzały. Dingi jakie. Dobra. Przebrzydły babok tu gdzieś jest. Zresztą nie tylko. Ucieka, ucieka, ucieka dziadostwo. Kurka, nie mówcie, że mnie objedzie baboczyskiem. Masakra. Nikt baboka nie załatwi, tak? Ja chromole. Co za bitwa. <laughs> No zrobiłem co mogłem, no już kurczę, byłem cały czas z przodu na <laughs> pierwszej linii. Zobaczmy, jaki to wynik w ogóle wyszedł. No... Niestety, panowie, nie wygrywacie nagrody pieniężnej w wysokości 500 golda, ponieważ nie udało wam się pokonać Hallacka. Zobaczymy, co to będzie w następnej bitwie.